No, także witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, kolejnym z zmagań zielonkarskich, zielonkowych. No bo owijamy żyto. U wuja akurat. Szkoda, że to w niedzielę jest akurat, bo wolałbym sobie odpocząć, ale no ja jutro nie mogę, mam studia, tata też musi wydoić. Także walczymy. Powiem tak, specjalnie nie jadłem obiadu, żeby wszystko szło dobrze. I na razie do momentu, jak nie odpaliłem kamery, to jest okej. Ale zawsze się boję odpalić tą kamerę, bo wiecie jak to jest. Tak się kiedyś jak za dzieciaka robiło się jakiś trik, a jak już się chciało komuś pokazać z piłką, to już nie wychodziło, nie? No właśnie. To jest ta sama alegoryczna rzecz, że jak odpalę kamerę, to czasami się dzieją rzeczy, które nie powinny się dziać. No. Więc... Ale no, mam nadzieję, że nic się nie stanie, że sprawnie nam to pójdzie. Już jedną rzecz tam robiliśmy, bo jeden ząb od plastikowego trybu się wyłamał, więc go wyciągnęliśmy i na tym też chodzi. Ale już te tryby mamy zamówione i będziemy wymieniać teraz u siebie na zielonkę. Na początku też mi się folia zrywała, gdzieś miała jakąś centkę, ale już jest ok. Także Zetor Fortera, SIPMA Mira. Nie mylić z Mają, bo Maja ma inne załadowanie. Maja bierze bokiem, a Mira... Nie. Maja bierze na wzdłuż, a Maja bierze od przodu jak... Cholera. Moja bierze tak, a Maja bierze w drugą stronę. No. I dlatego w niektórych miejscach trzeba zawsze prasą tak cofnąć, żeby był dostęp, nie? Wczoraj nam trochę oleju z bloku pociekło, tutaj coś się odkręciło, jeden o-ring wyleciał. Ale zrobiliśmy, dolaliśmy oleju, jest ok. Także mam nadzieję, że już dzisiaj się to nie powtórzy. No jest to owijarka autonomiczna, także ona ma sterownik, ona ma blok zaworowy. Wszystko się dzieje tutaj. Teraz jeżdżę w automacie, chociaż manual też jest. I ona ma te czasy zaprogramowane swoje. Na przykład teraz widzicie, ona ten moment idzie wolno, żeby obrócić kilka razy, żeby się zahaczyło na snopek. Teraz stanie, odcina, nie odcięła, <laughs> bo jest za dużo tego tam już. Ja to zaraz zrobię. Owinie, mogę teraz szybciej.
Na te 1000 obrotów. Ona sobie owinie. 16 razy. Widzicie, stop. Ona sobie sama staje i nic nie robi, widzicie. Hydraulika sama chodzi. Ona teraz myśli, bo jest za długi czas ustawiony. Położy na tym. O, powinno się odciąć, nie odcięło. <laughs> No. O, widzicie? Trzeba było brutalnej siły użyć, się po chwili odcięło samo. No i ona sobie wróci do tego stanu początkowego, kiedy można ją załadować. O. Obróci się jeszcze. Cyk, pyk. I teraz wystarczy przed wjazdem po prostu kliknąć. O, właśnie tak. Kliknięte, opadnie do ziemi. Czujnik jest, także ja tylko staję, ona już wie, że coś tam jest. No i tak się działa, nie? Już sobie cofniemy, tak żeby pod kolejny podjechać. Można oczywiście zastopować tutaj. W John Deere na przykład wyskakiwały. Za duże ciśnienie ona podaje, ten sterownik. I w John Deere normalnie wyskakiwały złączki. No. A w Zetorze jest ok wszystko. O, radio jest tutaj, ale nie mam tego stelaża, tutaj mi wylatuje. Muszę je poprawić. O, widzicie, wszystko jest sprawne, chodzi. Więc nic, tylko jeździć. Jeździć, obserwować. <laughs> Wiecie co, ja pójdę jeszcze i po prostu trochę wyczyszczę tu. Bo tak będą cały czas się tylko urywać, a nie odcinać. A nóż jest dobry, bo jest nowy. No nie, odłączyło mi się Bluetooth. A ja się poobijałem, jak ostatnio prasę robiłem. Się obiłem cały, bo kurna leżałem na tym podbieraczu. Wszystko ostre. Tak mnie klata boli od tego.
Mięczak. Normalnie. Nie no, naprawdę. Jakbym to tam leżał chwilę, ale ja tam kurde z pół godziny leżałem, to już tak wtedy w takich momentach to... Ale była furia. Myślałem, że młotkiem rozwalę tą prasę. Bo jak nie idzie, to trzeba trzasnąć. Tam gdzie można, bo sterownik by mnie trzasnął. <laughs> Bo mi się nie wypłacił. O, widzicie, odcina ładnie już. Cyk. O, i tak powinno być. Po prostu było zanieczyszczone, zabrudzone od siatki. W zeszłym roku, co właśnie prasowałem też właśnie żyto. Właśnie pan. To sterownik mi padł, nie? No, ale ogarnęliśmy. Myśleliśmy, że to czujnik, ale sterownik. Albo i to, i to. <laughs> Ale już jest, ale jest good. Zobaczcie, jakie mam sportowe lacze. Śmierdzą chinolem. Nie lubię takich laczków, ale nie wiem, dlaczego je wziąłem. Na testa. Dla mnie jedyne buty, jakich można chodzić w robocie, to są albo laczki normalne, a jak warunki nie pozwalają, to vansy. <laughs> A jak gdzieś jest błoto, to normalne buty z greny, te niskie, bo wysokich nie lubię. Ale vansy to stopka. Podróby vansów miałem takie, podróby, repliki. <laughs> To się rozpierdzielały oryginalne, co już mam takie znoszone hardkorowo, mam je do roboty, to pff, kurna, niby trampki, a są nie do zniszczenia. A że ja się wychowałem w trampkach, to najlepszy but. A w laczkach to na prasie zwykle jak siedzę, bo tam to nie trzeba za dużo wyłazić, tylko siatkę zmieniać. Żyto długie to się dobrze prasuje, znaczy owija. Najgorzej jak po tej prasie jakaś lucerka, ło kurna, cienkie, rozpieprza się. No także zostały mi dwa do owinięcia, a resztę prasa klękła. No i muszę, bo ja właśnie powiedział, że mam jechać po prasę. Pojadę mu to sprasuję do końca i później owinę, ojciec owinie resztę i będzie Gucci Gang. No i zdarza się. No jedziemy. Widzicie, no zostało tutaj taki kawałeczek dosłownie. No. Ale no trzeba wyprasować i zwinąć. To jest kamień, czy mi się wydaje? Fajnie się z pokosówki wciąga, bo jest duże są te pokosy, nie? Bo tak zgarnięte to raz jeden jest taki, raz taki, trzeba kombinować. A tutaj zobaczcie, jak kurde jedziesz jak nie wiem co.
Tutaj zwieść znajomemu pod chatę, zawiozę, odczepię tutaj na środku. To mi się nie chciało specjalnie iść, żeby mi ktoś pojeżdżał, bo sobie zwiozę tutaj raz, dwa. Nie jest to jakieś wielkie pole i ogarniamy. No także żyto hybrydowe tutaj było. Nie mówiłem wcześniej, po prostu było słabe. Dlatego tutaj rolek za dużo nie ma, pomimo że tu zwykle były, jak pamiętam, pracowałem 2 lata temu, to kurde z żyta to było masę tego towaru, ale no w tym roku, pomimo że była woda, to źle dobrana odmiana, może.
Tego, tak? Mówiła, potrafię słuchajcie rozmowa.
No i udało się ogarnąć. Ostatnia maluda, ale lecimy na chatę. Ja się idę ogarniać, uczyć. I jadę, kurde, no, bo jutro uczelnia. No nic, no trzeba ogarnąć, nie?